Ram, nie chciałem powiedzieć ram, rym cim cim. Rym cim cim to była taka dobranocka, nie wiem czy pamiętasz. Rym cim cim, ale chciałem powiedzieć cyk, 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 cyk.
Okej.
Czyli godzina dziewiąta zero dziewięć. Znowu nieco inaczej rozpoczynamy naszą już codzienną, chciałem powiedzieć audycję, ale właściwie to jest rozmowa, którą pięknie kiedyś ktoś nazwał Salespresso, czyli rozmowy o sprzedaży, dla sprzedaży. W zasadzie właściwie o wszystkim już rozmawiamy od jakiegoś czasu, ale co ważne, rozmowa, jak wiadomo, związana jest zwykle przynajmniej z dwoma osobami. No więc jakby mamy dwie osoby. Ja nazywam się Dariusz Milczarek i to jest oczywiście yy, najbardziej egocentryczna zapowiedź, jaką można sobie wyobrazić, bo zaczynam pierwszy, ale moim gościem jest
Łukasz Pawul.
brawo Łukasz. Łukasz jest naszą gwiazdą sandlerowską, facet wielu talentów, a przede wszystkim cholernie skuteczny. Mógłbyś teraz na przykład powiedzieć dziękuję, że tak fajnie mnie przedstawiłeś, coś takiego.
Dziękuję. No przez skromność nie zaprzeczę. Bardziej mnie zaciekawiło to Salespresso. To nie twój pomysł? To nie ty wymyśliłeś tę nazwę? Powiedziałeś ktoś.
Yy, tak, ja u, jestem, znaczy tak, mówię, że ja, choć tak pewny to już na sto procent nie jestem.
Myślałem, że ćwiczysz skromność po prostu i tak wiesz, nie, nie, nie.
Nie, to nie tak. Ale dobrze, chcę ci, chcę ci powiedzieć, że te wstępy zawsze mamy coraz dłuższe, już jest minuta dwadzieścia sześć, to trochę za długo.
Nic się nie zmieniło, także w porządku.
Dobra, ale teraz tak, Łukasz, nie wiem, czy wiesz, yy, dlaczego chciałem właśnie z tobą porozmawiać yy, dzisiaj. Wiesz?
No bo chyba tylko ja ci zostałem z konsultantów. No.
Dokładnie tak. Właśnie chodzi o to, że to nie jest żaden nadzwyczajny temat, tylko po prostu chronologia wydarzeń wskazała, że to teraz musimy my sobie pogadać.
Nazwisko na P jestem przyzwyczajony, zawsze byłem tam na końcu listy bardziej.
A, dobra, dobra. Dobrze, ale tak na poważnie mówiąc, wiesz, trochę puentuję te nasze rozmowy z konsultantami Sandlera takim trochę, taką trochę, takim trochę wnioskiem albo jakąś taką refleksją, że wszystkich nas trochę łączy taka, takie umiłowanie do tego, żeby mówić, żeby łamać schemat. Napisałem książkę Antysprzedaż, czyli złam schemat. I ta, to, ta fraza tego złamania schematu jest czymś, co my bardzo często y, używamy. Mało tego, jakby nawet nauczamy, inspirujemy, mówimy bądź złam schemat, prawda? Zgoda, że tak jest?
Zgoda.
No właśnie. Ale to jest takie trochę wyświechtane jak słowo jakość, prawda? Że musi być wysoka jakość. Więc każdy z nas trochę to, to, to złamanie schematu pewnie rozumie inaczej. Nawet takie mamy czasami te sformułowania, prawda? Złam schemat albo zgiń, wyróżnij się albo zgiń i tak dalej.
Wyróżnij się albo... Tak, tak.
Dobra. Powiedz mi, czym dla ciebie jest złamanie schematu w sprzedaży?
Wiesz, co jest najciekawsze w tym wszystkim? Że ja mogę ci powiedzieć, czym dzisiaj jest dla mnie złamanie schematu, bo sam się łapię na tym, że z każdym dniem, tygodniem, z każdym szkoleniem, z każdym nowym procesem konsultingowym odkrywam je trochę na nowo. I, i o ile na początku, o ile na początku, wiem, że cię nie zaskoczyłem, ciężko cię będzie w ogóle czymkolwiek zaskoczyć.
Co ty powiesz? Nie, nie, nie. Znaczy, jest zask- znaczy jestem trochę zaskoczony, bo rzeczywiście wiesz, jeszcze tak odkrywczo i tak rozwojowo nikt nie podszedł do tego tematu, więc wiesz.
Mhm.
No dobra, ale okej, no.
Okej. Faktycznie kiedyś tak patrzyłem na to, jak wyróżnij się albo zgiń, obserwuj swoją konkurencję, zobacz, jak oni pracują, rób to trochę inaczej. No bo dlaczego klient miałby nawiązać właśnie współpracę z tobą, że tak o tej sprzedaży trochę bardziej.
Mhm.
Skoro robisz to samo, masz to samo, często masz drożej, to zrób coś inaczej, wyróżnij się, patrz, na czym przegrywasz i tam szukaj jakichś obszarów do, do poprawy.
Mhm.
Dzisiaj, na dzisiaj mam taką silniejszą refleksję, że ten złam schemat mocno mi się kojarzy i tak też na swoich gdzieś tam spotkaniach konsultingowo-szkoleniowych rozmawiam z ludźmi, trochę czerp z doświadczeń pokoleń. Myślę sobie, że głupi ten naród, który nie czerpie z tych doświadczeń i w ogóle lekceważy, tylko tak prze do przodu, patrzy na nowe technologie, nowe możliwości, sztuczna inteligencja, to wszystko trzeba rozwijać, to jest fajne, ale warto czasem spojrzeć też do tyłu, a nawet myślę częściej niż czasem i zobaczyć, dlaczego tak się dzieje. I tutaj tak a propos złamania schematu wchodzę z taką zasadą, że wszyscy prospekci kłamią, wszyscy klienci kłamią, ludzie kłamią.
Mhm.
I ona mi się bardzo kojarzy ze złamaniem schematu, czyli jak dzisiaj pracować tak, żeby pomóc klientom, pomóc drugiej stronie odkrywać tę prawdę. Że poszukiwanie tej prawdy jest cholernie ważne w tym naszym Sandlerze.
No dobra, ale poczekaj, ale ty myślisz, no czekaj, ale nie, serio myślisz o złamaniu schematu w kategorii pomocy klientowi? Naprawdę tak uważasz? Że to jest trochę tak, że, że dobra, złam schemat, pomóż klientowi.
Nie, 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 pomóż sobie.
No dobra, ale nie, no dobrze, no ale, ale w, w czym właściwie według ciebie możemy złamać schemat? I po co? W ogóle po pierwsze po co? Po co?
Złam schemat w myśleniu o kłamstwie na przykład. Wiesz, przez lata wpierano nam, że to jest nieetyczne, że jest niefajne, nie kłam mamusi, nie kłam tatusia. Najgorsze, co możesz zrobić, to nas okłamać. Każda prawda jest lepsza niż kłamstwo. A ja tak sobie powiem, że myślę i, i coraz bardziej czuję, że to pewna umiejętność. I teraz, jeśli nie poustawiasz sobie odpowiednio w głowie, chociażby nastawienia do tego typu zagadnienia, jakim jest kłamstwo, i będziesz ciągle rozpatrywał to w kontekście jakiejś moralności, czy fajny, czy niefajny, i wychodził z założenia, że wszyscy mówią prawdę i chcą dla ciebie dobrze, no to, to, to nie złamiesz tego schematu i będzie ci pewnie coraz ciężej.
Ale czyli co, mam kłamać i uznać, że yy, tak, luzik, no.
Zobacz, już piąty wiek przed naszą erą, starożytna Grecja, e, chociażby taki taka sytuacja, gdzie, gdzie mieliśmy walkę o troje, gdzie przebiegłość, gdzie pewne triki, pewne zachowania pomagały ludziom zwyciężać. I w ogóle tam kłamstwo nie istniało jako tako
Ale serio, ale ty naprawdę serio, serio masz takie poczucie, że trochę chcesz usankcjonować yy, kłamstwo w imię bycia innym, wyróżnieniem się?
zjawisko.
Nie, tak trochę.
Zrozumienie tego mechanizmu, tak, zrozumienie tego mechanizmu.
Ale znaczy czego mechanizm? Że zrozumienie kłamstwa czy czego?
Bo zobacz, konsekwencja kłamstwa jest faktycznie sensem rozpatrywania konsekwencji kłamstwa można rozpatrywać jako moralne, niemoralne, prawda?
No.
Ale zrozumienie to, że jak ja zaczynam z tobą rozmowę, na przykład prospektingową, czy w ogóle próbuję ci coś sprzedać, to to, że nie poruszamy się tak naprawdę w takiej szczerości i w takiej komunikacji bardzo wprost, o której dużo, dużo tutaj w Sandlerze mówimy, jest czymś cholernie ważnym.
Mhm.
I to jest złamanie schematu, żeby w swojej głowie poprzestawiać pewne szuflady, żeby patrzeć na to troszeczkę inaczej. No i tutaj pewnie można by wrzucić kolejne zasady i kolejne.
No dobra, ale wiesz co, okej, no poczekaj, no bo ja, ja trochę dalej powiem ci szczerze, że tak, yy, że tak nie jestem do końca pewny, czy dobrze cię rozumiem.
Dawaj.
No bo tak, to, że my, można powiedzieć tak, jeżeli już mówimy o kłamstwie, no to, że jakoś wszyscy kłamią yy, i pewnie, że często kłamie handlowiec też, prawda?
Też, też, też.
Bardziej nawet bym powiedział, że z jednej strony on kłamie trochę, bajkopis- będąc trochę, trochę albo bajkopisarzem, czyli nadmiarową pewną narracją względem swoich rozwiązań, obietnic, tak dalej, to jest raz. Dwa, że on jako handlowiec oba, znaczy jest jakby takim kłamczuszkiem w stosunku do siebie samego. Czyli ma wrażenie, że coś z tego będzie, mimo że dobrze wie, że, że nic z tego nie będzie. Albo po raz kolejny szefowi mówi, słuchaj, no to klient jest wstępnie zainteresowany, mimo że gdyby spojrzał prawdzie w oczy, pewnie uznałby, że nic z tego nie będzie. Więc to jest jakby jedna strona medalu. Druga strona medalu to jest klient, który permanentnie kłamie, prawda? Z, z różnych powodów. Przede wszystkim dlatego, że nie czuje się komfortowo. Najczęściej tak jest. Tak jakbyśmy się czuli komfortowo, nie mielibyśmy poczucia, że ktoś nam zaraz coś wciśnie, czyli tak jakby trochę w życiu takim normalnym, to byśmy nie kłamali. I to, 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 to że kłamstwo jest w jakimś sensie wszechobecne w naszym życiu, to jest okej. Ale co ty chcesz z tym kłamstwem zrobić takiego, żeby potraktować je jako pewien wyróżnik? Tego nie rozumiem.
Wyróżnik w podejściu do zadań i roli handlowca, żeby to przerwać, żeby to po prostu przerwać. Przerwać ten taniec, przerwać tą grę, żeby pomóc drugiej stronie powiedzieć prawdę. To jest pewnego rodzaju złamanie schematu i to jest to, co wyróżnia taką narrację, no bo to, że się ono będzie występowało, zgodzę się z tobą, tego się nie pozbędziemy.
Ale co, złam schemat, czyli bądź szczery, czy złam schemat, czyli kłam lepiej niż inni?
A ja, ja muszę... Wie... No to tutaj już pewnie można byłoby dyskutować. Myślę, że nie ma jednej właściwej odpowiedzi. Czy zawsze musisz być szczery? No nie zawsze jesteś, nawet w relacjach takich czysto rodzinnych nie jesteś szczery.
No nie, ale czy innym jest trochę Niektórzy mówią, że by, by, no właśnie, ale czym innym jest trochę niepowiedzeniem wszystkiego.
Może udawaj aż do skutku.
Można nawet powiedzieć, że tylko ludzie wulgarni i kompletnie niewłaściwie patrzący na świat są zawsze szczerzy, bo ta szczerość zawsze dla drugiej strony jest e, taka lecząca, ona czasami jest destrukcyjna, ale jednak jest różnica między w niepowiedzeniu wszystkiego, a w kłamaniu, nie? Masz poczucie, że to jest to samo?
W konsekwencji.
No nie, no bo jakby no nie mówię wszystkiego, ale dalej jestem szczery, to znaczy mówię, wpro- nie, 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 nie wymyślam rzeczy, których nie ma. Nie jest trochę tak, że to jednak nie jest to samo.
Zobacz, według takiego na przykład Odyseusza, zapytany, czy kłamstwo jest moralne, czy niemoralne, to dopóki służy obronie prawdy, dopóki pomaga nam przetrwać, to jest okej. I teraz znowuż wracam trochę do punktu wyjścia. Jeżeli ja i złamania schematu, jeżeli ja nie przestawię odpowiednio w swojej głowie, nie zrozumiem troszeczkę psychologii kłamstwa, psychologii sprzedaży, psychologii relacji z drugim człowiekiem, czyli nie czerpię z tych doświadczeń lat, no to żyję w jakiejś bańce, żyję w jakichś złudzeniach. I wolałbym chyba pewnie nie rozpatrywać tego, co jest tutaj faktycznie tym kłamstwem, co kłamstwem nie jest, tylko to, żeby to zrozumieć i przerwać.
No dobra, czyli jak mówisz o złamaniu schematu i spojrzeniu na kłamstwo, to mówisz bardziej kłam lepiej niż inni, czy mówisz lepiej zrozum to kłamstwo i zastanów się, jakie jest jego przyczyną? I to nie jest pytanie sugerujące, tylko serio się zastanawiam.
Muszę się zastanowić, ale chyba to drugie.
Dobra, słuchaj, trochę żeś mnie tutaj zaciekawił, muszę ci powiedzieć. Będziemy to kontynuować, ale już nie dziś.
<laughs> Proszę bardzo. Trudno. <laughs> Nie wybieram się nigdzie.
Bądźcie z nami jutro, będziemy mówić o kłamstwie. Właściwie mówiliśmy o schematach, standardach i o wyróżnianiu się, ale to kłamstwo nam się tutaj wkradło.
Zapraszamy.